Dzień dobry, Anna Tranowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania Kuriera Ostrowieckiego. W zespole szkół numer dwa na osiedlu Stawki prezydent Jarosław Górczyński wręczył pierwsze sto stypendiów dla uczniów, którzy osiągają bardzo dobre wyniki w nauce i w sporcie.
W czwartek w Zespole Szkół numer dwa prezydent Jarosław Górczyński zainaugurował wręczanie stypendiów dla ostrowieckich uczniów. Odebrali je uczniowie szkoły podstawowej i gimnazjum. W sumie w Ostrowcu prezydent przyznał ich ponad trzysta czterdzieści. trzystu dziesięciu uczniów otrzymało stypendia naukowe, a trzydziestu za wyniki sportowe.
To jest miła chwila dla wszystkich, dla przede wszystkim grona pedagogicznego, nauczycieli, uczniów, rodziców, dziadków i dla mnie, dlatego że mamy możliwość dzisiaj um, uhonorować, wręczyć dyplomy dla tych dzieciaków, które poprzez swoje osiągnięcia sportowe i naukowe, dydaktyczne wyszły na odpowiedni poziom, zdobyły odpowiednią liczbę punktów, czytaj właściwą średnią. I te dzieci dostają stypendia, stypendia, które wzrosły, przypomnę, o sto procent. Te stypendia w naszym mieście Ostrowcu Świętokrzyskim są jedne z najwyższych w województwie. Uczniowie dostają dwieście złotych.
Zdaniem prezydenta stypendia są formą nagrody za już osiągnięte bardzo dobre wyniki oraz spełniają rolę motywacyjną do jeszcze lepszej nauki. Jako pierwsi stypendia odebrali uczniowie ze szkoły na Stawkach. W tej grupie znalazło się sześćdziesięciu uczniów szkoły podstawowej i czterdziestu gimnazjum.
Bardzo się cieszą, bardzo się cieszą. Jest to, tak jak pan prezydent powiedział, podsumowanie, uhonorowanie ich, ich pracy, ich trudu, ich zaangażowania, także bardzo się cieszą. I z, z samego stypendium, i, i z wyróżnienia, bo jest to niezwykłe wyróżnienie dla nich wszystkich.
A ta średnia, która
Właśnie. To jest pięć dwa w szkole podstawowej i pięć jeden w gimnazjum.
Czy jest łatwo taką średnią zdobyć?
No jest to bardzo trudne, ale dzieciaki pracują, mobilizują wszystkie siły, rywalizują ze sobą, także w tym dobrym znaczeniu, także tych dzieci jest sporo, spora grupa.
Tak duża liczba przyznanych stypendiów jest dowodem na wysoki poziom nauczania ostrowieckich szkół. O tym świadczy również wysoki procent zdawalności na egzaminach z języków obcych, które sfinansowała gmina Ostrowiec. Aby jeszcze poprawić te wyniki, prezydent wprowadził także dodatki motywacyjne dla nauczycieli.
Chcę podkreślić, że mamy bardzo dobrą kadrę dydaktyczną, pedagogiczną, mamy bardzo dobry stan obiektów oświatowych, czyli możemy mówić, że jest potencjał do tego, żeby właściwie kształcić. A nasze dzieciaki poprzez ich wyniki potwierdzają, że jest w dobrym kierunku oświata w Ostrowcu Świętokrzyskim, co Zauważają też inni. Mnie było bardzo miło słyszeć opinie osób z zewnątrz, osób, którzy na przykład certyfikują z języka angielskiego, z języka francuskiego czy z języka niemieckiego. Miasto, przypomnę, przyznało taką możliwość dla dzieci, aby zdawały takie egzaminy, za które płaci miasto, a to jest koszt powyżej trzystu czterdziestu do trzystu pięćdziesięciu złotych jednostkowy. I takich dzieci zdających te języki też było bardzo dużo, bo na poziomie gimnazjum sto trzydzieści osób z języka angielskiego, trzydzieści z niemieckiego i czternaście z języka francuskiego. W tym roku liczymy, że tych dzieci przystąpi do tego egzaminu jeszcze więcej. Otwarte szkoły w soboty po, do południa, w piątki po południu, dodatkowe zajęcia sportowe. To wszystko w ramach poprawy, w ramach szkoleń, w ramach wsparcia oświaty. Dzisiaj najlepsza inwestycja to jest inwestycja w dzieci, stąd olbrzymią wagę przywiązujemy jako samorząd do tego, aby nasze szkoły i nasi pracownicy, dyrektorzy szkół i nauczyciele, pedagodzy byli właściwie też motywowani. I tu chcę podkreślić, że dla tych nauczycieli, którzy zaszczepiają swoimi pasjami dzieciaki, a te dzieci mają osiągnięcia, są laureatami na przykład na szczeblu wojewódzkim, to zakładamy takie specjalne dodatki prezydenckie w kwocie dziewięćset trzydzieści złotych brutto co miesiąc do pensji. Warunek jeden, że wychowankowie mają się czym pochwalić i tutaj musi być dobra opinia organu dyrektora, zespołu dyrektorów.
Czy można zachęcić do czytania? Pod takim tytułem w Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości odbyła się konferencja dla bibliotekarzy, nauczycieli oraz wszystkich tych, którzy interesują się książką i czytelnictwem.
Prowadzone przez Bibliotekę Narodową badania wskazują, że w dwa tysiące piętnastym roku zaledwie trzydzieści siedem procent Polaków miało w ręku książkę. Czytelnictwo spada zwłaszcza wśród osób młodych. Co zrobić, aby ten spadkowy trend odwrócić? Jakimi metodami zachęcać do czytania? O tym dyskutowano podczas konferencji, której organizatorami byli Wyższa Szkoła Biznesu i Przedsiębiorczości, Ostrowieckie Towarzystwo Naukowe i Centrum Kształcenia Ustawicznego.
Promocja czytelnictwa to jeden z ważniejszych postulatów i ogromne wyzwanie dla naszych współczesnych czasów. To jest podstawowa umiejętność, którą kształcimy. Myślę, że przede wszystkim po to, żeby przybliżać otaczającą rzeczywistość, a także y, pozwalać zrozumieć samemu siebie. Bez tych rzeczy nie da się być szczęśliwym człowiekiem po prostu. Można tu oczywiście cytować wiele wspaniałych myśli na temat czytelnictwa, na temat książek. Do mnie przemawia przede wszystkim ta myśl, że y, kiedy przestajemy czytać książki, przestajemy myśleć. Książki naprawdę przenoszą nas trochę w inną rzeczywistość, ale tak naprawdę zbliżają nas do samych siebie. I to jest przerażające, że ten poziom czytelnictwa tak bardzo spada tutaj w naszym społeczeństwie. I podczas dzisiejszej konferencji chcemy się zastanowić, dlaczego tak się dzieje, ale przede wszystkim nad tym, co zrobić, żeby te zawstydzające statystyki po prostu zmienić, poprawić.
I taki cel nam właśnie przyświeca dzisiaj.
Tematyka wystąpień koncentrowała się wokół promocji książki i sposobów aktywizowania czytelników.
Zaprosiliśmy osoby, które na co dzień pracują z czytelnikami, pracują z książką. Ma, mówimy o czytelnictwie w Polsce i o czytelnictwie w innych krajach, ponieważ musimy czerpać jakieś wzorce. Czerpiemy, możemy czerpać te wzorce na przykład z krajów skandynawskich, gdzie czytelnictwo jest na dosyć wysokim poziomie, albo czerpiemy, powinniśmy czerpać te wzorce na przykład z Czech, z naszych sąsiadów południowych, ponieważ tam czytelnictwo jest siedemdziesiąt dziewięć procent Czechów czyta książki. Czytało, miało w ręku książkę w dwa tysiące piętnastym roku. W Polsce ta, ta, ta statystyka jest bardzo wstydliwa tak naprawdę, ponieważ w dwa tysiące piętnastym roku tylko trzydzieści siedem, trzydzieści siedem procent Polaków miało w ręku książkę. Możemy więc czerpać od innych narodów. Powinniśmy również postawić na upowszechnianie czytelnictwa w grupie dzieci i młodzieży, dlatego że w tych grupach to czytelnictwo spadło najbardziej. Dlatego mówimy o tym, jakimi mamy posługiwać się narzędziami, jakimi formami promocji. Być może należy zmienić tą formę promocji, być może wyjść trochę inaczej do odbiorcy, do czytelnika i zachęcić do czytania. Świat się zmienia, wchodzą nowe media, portale społecznościowe, internet i młodzież, młodzieży nie zainteresujemy książką, mówiąc im: chodźcie do biblioteki, przyjdźcie do nas, poczytajcie, bo to jest interesujące, to was na pewno zainteresuje, zaciekawi. Nie, my musimy znaleźć inne formy promocji tego czytelnictwa i upowszechniania. I myślę, że prelegenci na tej konferencji, osoby, które na co dzień pracują z takim czytelnikiem, mają dobre pomysły, którymi chcą się podzielić z uczestnikami konferencji.
W związku z rozbudową drogi wojewódzkiej numer siedemset pięćdziesiąt cztery relacji Ostrowiec Świętokrzyski Bałtów Solec nad Wisłą, w tym ulicy Bałtowskiej, wykonawca firma Skanska informuje, że od wtorku siódmego marca droga zostanie całkowicie zamknięta od skrzyżowania ulicy Bałtowskiej z ulicą Samsonowicza do miejscowości Czekarzewice.
W związku z zamknięciem drogi zaplanowano następujące objazdy. Dla pojazdów o masie powyżej dwunastu ton objazdy odbywać się będą ulicą Samsonowicza w kierunku drogi wojewódzkiej numer siedemset pięćdziesiąt pięć, a następnie przez Ćmielów, Ożarów, Czekarzewice i Lipsko. Objazdy dla pojazdów poniżej dwunastu ton od skrzyżowania Alei Jana Pawła drugiego z ulicą Sienieńską przez Sienno, Walentynów i Solec nad Wisłą.
Jednocześnie informujemy, że wprowadzone zamknięcie nie dotyczy pojazdów budowy i przejazdu za zgodą kierownika budowy, pojazdów służbowych Policji i Straży Pożarnej, pojazdów służb komunalnych i utrzymania dróg, pojazdów komunikacji zbiorowej oraz dojazdu do posesji.
W czwartek w Galerii Ostrowiec odbyło się publiczne ważenie zawodników przed piątkowymi walkami bokserów Polski i Białorusi. Jest to pierwsze spotkanie w ramach nowego projektu, który ma przyczynić się do wzrostu poziomu boksu olimpijskiego w naszym kraju.
Oficjalny mecz bokserski pomiędzy Polską a Białorusią inauguruje serię pięciu spotkań, których celem jest popularyzacja boksu olimpijskiego w naszym kraju. Ponadto odbędą się jeszcze pojedynki z kadrą Niemiec, Rosji, Ukrainy, Irlandii i Turcji. Trener kadry Karol Habros liczy, że w Ostrowcu na ringu pokaże się kilku zdolnych bokserów i będzie dużo dobrych walk.
No na pewno będzie to zacięty mecz, bardzo wymagający rywal. Ma w składzie zawodników, którzy są medalistami Mistrzostw Europy, olimpijczykami. Także spodziewam się bardzo ciężkiej przeprawy, ale liczę na naszych zawodników, że pokażą się z jak najlepszej strony i zaprezentują swoje umiejętności przed tutaj miejscową publicznością.
Trener Białorusi przywiózł do Ostrowca wielu doświadczonych bokserów, którzy między innymi walczyli w eliminacjach olimpijskich.
сорок девять килограмм — это призер Европы по юниорам у нас Кормильщик Евгений. И участник Олимпийских игр восемьдесят один килограмм э, Довголевец Михаил. Вот самые такие у нас титулованные.
Przed oficjalnymi spotkaniami odbędzie się pokazowy pojedynek ostrowieckich bokserów.
Wystąpi dwóch chłopców, będzie Albert Orzeł w sześćdziesiąt kilo junior i senior plus dziewięćdziesiąt jeden Andrzej Kołton. To znaczy ciężko powiedzieć, czy najlepsze talenty. W tej chwili ci chłopcy prezentują najwyższą formę, reszta jest w innym etapie przygotowawczym, ale jedni z lepszych chłopaków.
W sobotę inauguruje rozgrywki trzecia Liga Piłki Nożnej. Do nowego sezonu K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć startuje z pozycji lidera. W klubie w przerwie zimowej doszło do dużych zmian.
Jutro o godzinie czternastej na stadionie przy Świętokrzyskiej rozpoczynamy rundę wiosenną. Ja myślę, że po dobrze, mocno przepracowanym okresie przygotowawczym, tutaj pod wodzą nowych trenerów Darka Pietrasiaka i Krystyna Kanarskiego, drużyna jest dobrze przygotowana do tego sezonu. Zobaczymy. No wiadomo, pierwszy mecz będzie ciężki na pewno, natomiast no, jesteśmy optymistycznie nastawieni. Będziemy grać o zwycięstwo w każdym meczu. W przerwie tutaj wiosennej nie próżnowaliśmy. Mnie cieszy osobiście tutaj rosnące zainteresowanie ze strony lokalnego biznesu, jeśli chodzi o, o wspieranie naszego klubu. Za to też serdecznie dziękuję wszystkim, którzy, którzy tutaj wspierają nas, czy to finansowo, czy też w inny sposób, pomagając przy, przy zarządzaniu klubem.
Co więcej, jeśli chodzi o zawodników, no wzmocniliśmy kadrę na tą chwilę dwoma zawodnikami. Myślę, że to są ciekawe takie ruchy, które, które przyniosą wiele korzyści grze drużyny. Michał Dobkowski, środek pomocy, oraz Hubert Tylec, taki uniwersalny zawodnik, pomoc, też wysunięty napastnik, znaczy cofnięty napastnik. Myślę, że po wkomponowaniu się w zespół ci zawodnicy będą tutaj stanowić spore wzmocnienie naszej drużyny. Pojawiło się też nowych sponsorów, kilku, tak jak podkreślałem, no, lokalny biznes tutaj ostrowiecki yy, wspiera drużynę K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć no, w walce o te najwyższe cele.
Biuro Wystaw Artystycznych przypomina o terminie nadsyłania prac plastycznych na konkurs Mały Książę. Na zgłoszenia organizatorzy czekają do dziesiątego marca. Prace konkursowe należy składać osobiście w nowej siedzibie B W A, Aleja trzeciego Maja sześć, to jest budynek kina Etiuda, drugie piętro, lub drogą pocztową. Nie liczy się data stempla pocztowego, ale termin dostarczenia przesyłki. Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję za uwagę, a kolejne nowe wydanie w poniedziałek o stałej porze. Serdecznie zapraszam.